W sobotę 17 maja rozwiązujemy quizy filmowe. Najpierw kilka quizów, które pojawiają się raz dziennie, a potem trzy quizy ze Sporcle, gdzie między innymi zrobimy quiz, że będziemy wybierać postać z horroru i do jakiej franczyzy pasuje. Zapraszam też do naszego podcastu, który jest podlinkowany tutaj pod opisem, albo raczej w opisie pod filmikiem, gdzie rozmawiam z Martyną na temat nowego filmu Stevena Soderbergha pod tytułem Szpiedzy, a po angielsku Black Bag. Ale na początek matryca składająca się z 9 pól. Mamy 6 podpowiedzi, 3 w kolumnie, 3 w rzędach i musimy zgadnąć jakiś tytuł filmowy, który łączy obie podpowiedzi. W jednej kratce może być tylko jeden tytuł, ale to nie oznacza, że jeden tytuł jest poprawny, tylko możemy też wskazać, możemy się bawić w to, żeby był bardziej czy mniej popularny. <clears throat> Film animowany, numer w tytule, czy też cyfra w tytule. 2010 do 2019 data premiery. Maya Rudolph, Bonnie Hunt i Gerard Butler. I od razu jestem rozłożony, bo nie mam <laughs> pojęcia, kto to jest Bonnie Hunt. Okej. Maya Rudolph w filmie animowanym. Puh. Jest szansa, że wszyscy występują, nie? W Lego Movie. Absolutnie nie. Numer w tytule. Okej, to może zrobimy tutaj datę premiery Bridesmaids. Oczywiście, że 68% ludzi wskazało ten film. Maya Rudolph, numer w tytule. Czemu jej nie kojarzę z filmów aż tak mocno? Away We Go nigdzie nie dostawię. Bonnie Hunt. Nie wiem, The Simpsons Movie. Finding Nemo. Patrzę po prostu po produkcjach z różnych miejsc, gdzie powstają filmy animowane. Over the Hedge. Nie, dobra, no to Gerarda Butlera znajdźmy w takim razie. How to Train Your Dragon oczywiście. Numer w tytule. O, tu zrobimy sobie Olympus Has Fallen. <clears throat> I numer w tytule pewnie będą wszyscy, wybiorą 300, ale no trudno. Co to jest? Mitchells and the Machines, fair. Jeśli to są najpopularniejsze odpowiedzi dla Mai Rudolph, nigdy bym ich nie zgadł. Ok, czyli była Bonnie Hunt w Pixarach, w Cars i Cheaper by the Dozen. Boję się spojrzeć na najrzadsze odpowiedzi. Good Burger 2, bo czemu nie? Chips. Lego Movie była w drugiej części. Okej, nie byłem aż tak super ultra daleko. Moviedle. Jednosekundowe streszczenie filmu, zgadujemy jego tytuł.
Nic nie przychodzi konkretnego do głowy, więc spróbujemy The Firm. Proszę mi nie pokazywać tego. 2 sekundy teraz. Widzę, że jest jakiś sądowniczy film, ale nie wiem jeszcze jaki. Czy jakiś John Cusack mi się tam przewija przez... Wpisuję po prostu wszystkie filmy z sądem, które mi przychodzą do głowy. Runaway Jury. Widziałem tytuł, ale nie <clears throat> znam filmu zupełnie szczerze. <clears throat> Natomiast faktycznie jest John Cusack, jest Gene Hackman, jest Dustin Hoffman i jest Rachel Weisz. O, ciekawe. Framed. Kadr z filmu i zgadujemy jego tytuł. Mamy ewidentnie jakiś film uniwersytecki, czy liderki tańczą. Chciałem wpisać Bring It On, ale nie ma. Nie wiem, czy to bracia Wayans, czy nie. Laurence Fishburne. How High. Na razie żadnego <laughs> filmu, którego nie wpisałem, nie ma nawet na liście. O kurczę, Jennifer Connelly. I to jeszcze bardzo młoda, czyli nawet chyba młodsza niż w Pięknym Umyśle. Ale uniwersytet. Ojej, Ice Cube. Gdzie my jesteśmy? Next Friday. Nie wiem. Higher Learning, okej. Dobra, tak się nazywa podcast, którym jest prowadzony przez Vana Laytena właśnie o kulturze. I dobra, a to zachęca mnie do tego, żeby sprawdzić, co tutaj się dzieje. My tymczasem przechodzimy <clears throat> do roku 1986, 25 kwietnia. Mamy 5 najlepiej zarabiających filmów, informacje finansowe na ich temat i zgadujemy ich tytuły, ale nie korzystając tylko i wyłącznie z cyferek, <laughs> ale możemy też kupić sobie podpowiedzi, na przykład jak reżyser. I mamy Ridleya Scotta w 86. Wydaje mi się, że jest szansa, że to jest Legend, czyli film z Tomem Cruise'em, który jest fantasy. Nigdy więcej chyba Tom Cruise w takim typowym fantasy nie wystąpił. Ale najbardziej znana jest tutaj charakteryzacja Tima Curry'ego jako szatana.
Nie jest to super dobry film, ale ma jakiś taki czar. Ridley Scott potrafi czasem zaskoczyć. Dobrze, okej. 25 milionów Universal. Dla każdego, kto był szalenie zakochany albo szalenie w długach. Tom Hanks. Uuu. <laughs> Mojego taty jedna z ulubionych komedii, czyli Skarbonka, a po angielsku The Money Pit, który jest remake'iem jakiegoś filmu z kilkadziesiąt lat wcześniej. Jeśli ktoś przechodzi przez remont swojego domu, to lepiej nie oglądać. Bardzo uważam, że też ten film jest dosyć zabawny. Może nie mniej niż tata, którego pozdrawiam, <laughs> ale nadal cieszę się, że zostałem do niego wprowadzony. Charles Bronson, o Jezus Maria, co tutaj? Death Wish 5? Jak nie wyjdą mi Death Wishe, to nie wiem, bo nie znam filmów z Charlesem Bronsonem aż tak za dużo. No dobra, zobaczmy inne. On jest gliniarzem, ona jest złodziejką i razem uciekają przed wszystkimi. Poproszę wszystkie. Nie ma pojęcia. Murphy's Law i Charles Bronson jako tough guy lat 70., 80. Pamiętam, jak w Teletygodniu zawsze dociekałem, że dosyć szybko zmarł chyba na jakiegoś raka płuc czy coś takiego. Dobrze. Kolejny film. Jerry Paris, ja i tak nie wiem, kto to jest. Steve Guttenberg gra w głównej roli, Bubba Smith oraz David Graff. Uciekaj i chowaj się. <clears throat> W sumie mogłem od razu próbować zgadywać, że to będzie któraś akademia policyjna. Okay. I tym razem jest to trójka. <clears throat> Jest Hightower, są jeszcze jacyś znani ludzie, ale chyba nie widzę. A nie, jest, nie? Człowiek wielu głosów. Kurde, Michael Winslow. Columbia Pictures zarobiło milion. O, jest lato, które zawsze zapamiętasz i masz nadzieję, że jeśli wrócisz, to wszystko się powtórzy. Sissy Spacek, Kevin Kline, Bonnie Bedelia. Jack Fisk reżyseruje. No idea. Violets are Blue. Super. No, nie jest to najszczęśliwszy tydzień dla kina w tym 86 roku, ale legenda i Money Pit i wiadomo, Policyjna Akademia coś tam jednak w kulturze nadal reprezentują. Przechodzimy do Cine to Nerdle. Mamy <clears throat> 16 podpowiedzi na krateczkach i 5 tytułów filmowych do zgadnięcia. Przekładamy tytuły filmowe tak, żeby 4 znalazły się koło siebie albo w rzędzie, albo w kolumnie. I może być 5 tytułów, bo będą 4 filmy w jednym kierunku, który sobie wybierzemy i piąty będzie w przeciwnym.
Ok, mam pomysł na Brokeback Mountain. Is a Cowboy, Mary's Anne Hathaway, Jake Gyllenhaal i Falls in Love with Heath Ledger, Brokeback Mountain. Brokeback Mountain, przepraszam. Tom Hanks saves Matt Damon, jest kapitanem w trakcie II wojny światowej i jest w filmie Spielberga, to jest Saving Private Ryan. Margot Robbie, która jest przyjaciółką z Ameryką Ferrerą, jest zabawką, to jest Barbie. Owen Wilson, Hot Shot Racer, Todd by Paul Newman, to jest oczywiście Cars. Tom Hanks. Owen Wilson. <clears throat> A, w filmie Pixara jest zabawką i jest kowbojem, to jest Woody w Toy Story. <clears throat> Drugie Cine to Nerdle. Tym razem mamy 16 tytułów filmowych na krateczkach, a zgadujemy motywy, które je łączą. I motywy mogą być bardzo różne, spróbujemy ustalić, czy dojdziemy do czegoś ciekawego. Najpierw trzeba spojrzeć, czy cokolwiek przykuwa moją uwagę. Już widzę, że są <laughs> filmy, których nie kojarzę, czyli They Cloned Tyrone. I mam pomysł na coś wychodzi z telewizji. Videodrome, I Saw the TV Glow, Poltergeist i The Ring. A, po prostu telewizory są częścią fabuły. Niech tak będzie. <clears throat> Klony może, Moon, Mickey 17 i They Cloned Tyrone <laughs> pasuje <laughs> opisem. Filmy na podstawie gier komputerowych i Hugh Grant. <clears throat> A jak to połączyć teraz jednym? Postać jest niebieska. <clears throat> Nie mam pomysłu na ten ostatni. A, Justice Smith, no przykro mi, nie znam go ten. Faktycznie wiem, że był w Pokémon Detective Pikachu, wiem, że był w Honor Among Thieves, ale nie pamiętałem, że jest w Saw the TV Glow i w Jurassic World nie wiedziałem, bo The Fallen Kingdom już po prostu nie oglądałem.
The Daily Bugle. Włamujemy się do skarbca chowanego przez słowa. Słowa, które znajdują się w opisach fabuł filmów. Tytuł filmu wpisujemy tutaj i kiedy zostanie przeszukana treść tego opisu fabuły, to podświetlą się słowa, które tutaj mamy na zielono. Oznacza, że są otwarte. Istnieje jeden film, w którym wszystkie 9 podpowiedzi jest naraz, ale możemy też próbować 7 razy. Ugryzienie. Taka restauracyjka, diner. Lekarz. Las, przyszłość, helikopter, Nowy Jork, uratowanie i wizja. Kto ma wizję, że... Dobra, zobaczmy Final Destination, nie wiem, 3. Ok, mamy Diner i Rescue. I <laughs> spróbujemy zrobić po prostu kilka razy Final Destination. Dobrze. Dobrze. Teraz tak, ugryzienie. Zrobimy Wolf. Pięknie, fantastycznie. Doktor i helikopter. Helikopter może być w filmie Rambo 3. No come on, dajcie mi. I lekarz może być w filmie ludzie, Contagion. To może w takim razie spróbujmy wpisać po prostu Doktor. Doctor Strange. <clears throat> Dobra, udało się w 6 próbach. A filmem, którego szukaliśmy, było <laughs> Okej. Madame Web, no niech będzie. Jacob's Ladder by miało 6, potem kilka po 5. Day After Tomorrow, Leave the World Behind. A myślałem o tym, kurczę, o pojutrze. Dobrze, przechodzimy do Movie Words. Mamy 10 słów i musimy ułożyć 4 tytuły filmowe. Pierwszy tytuł musi mieć jedno słowo, następny 2, potem 3, potem 4. I mamy oczywiście filmy z Danielem Day-Lewisem. Jednosłowne jest Nine, Phantom Thread ma 2 słowa, My Left Foot ma słów 3 i There Will Be Blood ma słów 4. Aktorzy albo aktorki, którzy wystąpili w 3 dramatach. Boys Don't Cry, Freedom Writers i Million Dollar Baby to jest Hilary Swank. Darkest Hour Mank to jest Gary Oldman. Gone Baby Gone, Million Dollar Redemption, Baby Shawshank Redemption jest Morgan Freeman. Gandhi Ben Kingsley. Lion in Winter, Morning Glory on Golden Pond. Ok, wiem, Henry Fonda. Nie?
Wrócimy do tego, bo podejrzewam, że to może być Katharine Hepburn, ok. Accused, Nell i Taxi Driver to wszystko jest Jodie Foster. Autumn Sonata, Casablanca, For Whom the Bell Tolls to jest Humphrey Bogart. Nie ma Humphrey'a Bogarta, to oznacza, że to musi być Ingrid Bergman. Capote, Doubt i Magnolia to jest Philip Seymour Hoffman. Cat on a Hot Tin Roof, Elizabeth Taylor. Almost Famous, Nomadland to jest Frances McDormand. Beautiful Mind to jest Russell Crowe. I Am Sam, Milk and Mystic River to jest Sean Penn. Gone with the Wind, Streetcar Named Desire, Waterloo Bridge to jest Marlon Brando. Nie, bo Gone with the Wind nie występuje, w związku z czym to musi być Vivien Leigh. Iron Lady, Out of Africa, Sophie's Choice to jest Meryl Streep. Gangs of New York, Daniel Day-Lewis, About Schmidt, Jack Nicholson, 25th Hour, Edward Norton, Emma Proof, Shakespeare in Love, Gwyneth Paltrow, The Master, Joaquin Phoenix, All About Eve, Now Voyager, Whatever Happened to Baby Jane to jest Bette Davis i tutaj mamy Katharine Hepburn. I teraz <clears throat> wybieramy potwory i wskazujemy ich, do której franczyzy należą. Obcy to jest oczywiście Xenomorph, <clears throat> Silence of the Lambs to jest Hannibal Lecter, Lśnienie. Będzie po prostu Jack Torrance. A, nie. O, tak, siostry. The Rings. Potrzebujemy Sadako, czy też Samary. Dracula. Winno być proste. To jest Dracula w wersji, znaczy w sensie grany przez Gary'ego Oldmana z filmu Francisa Forda Coppoli. Mumia. Imhotep. Scream. Ghostface. Candyman jest Tony Todd jest tutaj. Blair Witch Project. Heather Donahue nie jest zła, bo Wiedźmy nie wiem, jak wygląda. The Omen to jest Damien. Freddy Krueger jest tu na pierwszym planie. Carrie. <clears throat> Nie widzę Carrie na pierwszy rzut oka. Podejrzewam, że to jest Carrie, ale może nie. Dobrze, wrócimy, bo nie zabraknie nam. Halloween. Mike Myers z maską, która ma wyglądać jak William Shatner. Egzorcysta. <clears throat> Potrzebujemy Regan. Tu jest. It. Pennywise. Misery jest Annie. Tak jest. Child's Play, czyli Chucky. Psycho jest Norman Bates. Hellraiser Cenobita. Frankenstein jest tutaj. I Carrie nam została tylko tu. A, tu jest nawet podpisane Carrie White. Trochę miałem na myśli nawet, że może będzie Pet Sematary, ale nie było. Dobrze. Dziękuję bardzo za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Zapraszam jeszcze raz do słuchania podcastu. Link jest w opisie. I do usłyszenia i do zobaczenia jutro. Pa!